Dzisiaj powiem Wam o fatalnym błędzie ogrodników, czym nie można nawozić cebuli i czosnku. Aby zwiększyć plony, stosujemy różne nawozy, zarówno mineralne, jak i naturalne. Napar z pokrzywy to źródło azotu. Jest on bardzo popularny wśród ogrodników zarówno jako nawóz, jak i środek do zwalczania szkodników. Jednak nie zawsze zaleca się nawożenie roślin pokrzywą. W niektórych przypadkach takie dokarmianie prowadzi do smutnych konsekwencji. Dlaczego nie można nawozić cebuli i czosnku naparem z pokrzywy? Przedstawiciele tej rodziny bardzo trudno tolerują taki nawóz. Ze względu na specyfikę działania związków zawartych w pokrzywie, cebula i czosnek zaczynają rosnąć nieprawidłowo. Te rośliny mogą wytworzyć pędy kwiatowe. Innymi słowy, na ich głównej, górnej części pojawi się pąk z nasionami. Ten proces jest wysoce niepożądany, ponieważ pędy te zabiorą składniki odżywcze, które w rezultacie nie dostaną się do cebuli i czosnku. Dla jakich innych roślin napar z pokrzywy jest niebezpieczny? Tego środka nie należy również stosować do roślin strączkowych. Faktem jest, że pokrzywa prowadzi do zauważalnego spadku plonu grochu i fasoli.